Na podstawie artykułu 20 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram 21. sesję Rady Gminy Lisków. Stwierdzam, że na ogólny stan 15 radnych na sesję przybyło 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować uchwały Rada Gminy. Serdecznie witam przybyłe panie i panów radnych. Serdecznie witam wójta gminy Lisków, panią Marię Krawiec. Serdecznie witam radną powiatu kaliskiego, panią Dorotę Sitko. I również bardzo serdecznie witam zastępcę wójta gminy Lisków, panią Katarzynę Włodarczyk, a także pracowników Urzędu Gminy, panią Anię Zalewską i pana Wiktora Przybył. Jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie witam. Projekt porządku obrad otrzymaliście Państwo przed dzisiejszą sesją. Czy w sprawie porządku obrad ktoś z Państwa chce zabrać głos? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwny?
Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła porządek obrad, wobec tego przystępuję do jego realizacji. Proponuję, aby protokół z 20. sesji Rady Gminy przyjąć bez czytania. Znajduje się na sali obrad i jest do wglądu zainteresowanych. Kto jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwny? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła protokół z 20. sesji Rady Gminy jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Sprawozdanie z działalności wójta gminy w okresie międzysesyjnym. I proszę panią wójt Marię Krawiec o zabranie głosu.
Szanowni Państwo Radni, okres krótki, ale sprawozdanie ogromne. Szanowni Państwo, po sesji, która się odbyła w ubiegłym tygodniu, uczestniczyłam w konferencji Fundusze Unii dla Aglomeracji Kalisko-Ostrowskiej. To spotkanie było jubileuszowe w związku z dziesięcioleciem istnienia aglomeracji kalisko-ostrowskiej, przez którą przechodzą liczne środki unijne dla samorządów. Było to podsumowanie 10 lat działalności. My też oczywiście wiele skorzystaliśmy przez te 10 lat ze wsparcia zewnętrznego. W spotkaniu udział wzięli samorządowcy, aktualnie zarządzający gminami i wcześniejsi, którzy działali w momencie tworzenia aglomeracji. Również byli przedstawiciele, był pan wicewojewoda, także no, uroczystość taka podsumowująca tą dziesięcioletnią działalność. Szanowni Państwo, cały czas pracowaliśmy nad tematem programu rewitalizacji, który jest nam bardzo potrzebny i myślę, że za chwilę Państwo kolejną uchwałę w tej sprawie podejmiecie. Miło mi też poinformować, że nasze marżonetki zajęły trzecie miejsce w Mistrzostwach Tańca Mażoretkowego Polski Środkowej w Sulejowie. Od niedawna ta grupa tutaj ćwiczy i już taki sukces, także serdeczne gratulacje składamy. Myślę, że wszyscy dziewczynkom, które tańczą. Szanowni Państwo, złożyliśmy rozliczenie końcowe do Urzędu Wojewódzkiego w ramach przebudowy drogi w miejscowości Szczałków-Małdów o długości 998 metrów, dofinansowanej z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na kwotę 1 200 1 212 000 złotych. Myślę, że droga, może nie wszyscy Państwo mieliście okazję zobaczyć, ale tu Państwo radni, jest no, droga zrobiona porządnie i teraz kolejny odcinek, myślę, że czeka na kolejne projektowanie. W moim imieniu pani dyrektor Elżbieta Aleksander 26, czyli w poniedziałek, wzięła udział w spotkaniu dotyczącym współpracy z partnerami mołdawskimi. Jest to taki projekt prowadzony przez powiat kaliski, który będzie gościł z Mołdawii no, wspaniałych mieszkańców i też będziemy w jeden dzień przyjmować te osoby z delegacji u nas w Liskowie. 26 maja w Zakrzynie spotkaliśmy się z panem radnym Ryszardem Janickim oraz projektantem w sprawie odmulenia zbiornika wodnego, na który dostaliśmy wsparcie finansowe jako jedyna gmina w powiecie kaliskim, jako jedyna gmina podpisywałam umowę w powiecie kaliskim na częściowe, tak to nazywamy na razie, częściowe odmulenia zbiornika wodnego, więc teraz będziemy szukać wykonawcy i pracujemy nad tym zadaniem. <clears throat> Jednocześnie przygotowując się do pozyskania kolejnych środków zewnętrznych, o które będziemy startować we wrześniu w ramach lokalnej grupy działania naszej. Też są środki zewnętrzne na rozwój, <clears throat> na infrastrukturę, turystykę, więc tutaj będziemy walczyć o kolejne wsparcie. Pan Rysiu coś poważny, zamiast się uśmiechać. <clears throat> Też się cieszymy, że to znaczy ja powiem, może zacznę od tego, że my ciągle korzystamy ze środków unijnych, tak? Ale również jesteśmy mocno kontrolowani. <clears throat> Każdy etap tego procesu. I teraz też się podzielę taką uwagą, że otrzymaliśmy pozytywną ocenę postępowania przetargowego w ramach inwestycji drogowej w miejscowości Koziątków, uzdatniania wody w Strzałkowie i tutaj zbiornik retencyjny za boiskami, który będzie zbierał tą wodę opadową. I muszę Państwu powiedzieć, że już dyskutujemy o kolejnych inwestycjach, bo jeżeli chodzi o Strzałków, o hydrofornię, nie ma tu pani radnej, nie ma i pani radna z Małgowa, tak najbliżej. Konieczne jest tam dokonanie termomodernizacji obiektu, naprawa dachu, który jest w stanie Takim, jakim jest. Myślimy również o odwiercie studni, ale myślę, że tam będzie potrzebny na to zadanie teren.
Drugiej studni. Zapasowej.
Rozmawiamy już z kilkoma właścicielami na temat pozyskania terenu, który się przyda również dla potrzeb i strażnicy, ale przede wszystkim dla potrzeb poboru wody z wodociągów strzałkowych. <clears throat> Szanowni Państwo, na zaproszenie szefów McKenbifa złożyliśmy z panią Katarzyną Włodarczyk wizytę 26 maja w naszym zakładzie, wyjątkowym zakładzie. Tak, rozmawialiśmy z właścicielką tego zakładu, z pracownikami o różnych sprawach, <clears throat> ale no, imponujący zakład. Dobrze, że działa na naszym terenie, zatrudnia ponad 300 już ludzi, także no bardzo, bardzo duży zakład. 600 pelargonii wsadziliśmy, żeby Lisków był piękny. Zrobili to pracownicy Zakładu Aktywności Zawodowej. Oczywiście gmina zakupiła te i pracownicy urzędu wspólnie z pracownikami Zakładu Aktywności Zawodowej posadzili pelargonie w istniejących kwietnikach. Szanowni Państwo, prowadzimy <clears throat> również rozmowy z projektantami, żeby mieć przygotowane projekty na przyszłe inwestycje. Spotkałam się 27 maja w urzędzie z jednym z projektantów w sprawie projektowania kolejnych czy dokończenia kolejnych projektów. Jednym z takich bardzo absorbujących nas to jest przebudowa czy budowa chodnika, dalszej części chodnika do naszej sali gimnastycznej, bo ten chodnik kończy się na wysokości szkoły podstawowej, a dalej <clears throat> już jest taki ciąg ogólny, więc też tu pracujemy, żeby fajnie rozwiązać ten temat przejścia dzieci na halę sportową, bezpiecznego dojścia dzieci, młodzieży i starszych na halę sportową. <clears throat> Natomiast, Szanowni Państwo, dzisiaj miałam też spotkanie z panią kierownik rejonu dróg wojewódzkich w Kole. I Szanowni Państwo, coś się dzieje zawsze z tą drogą wojewódzką. Wiemy, są
No takie zadolenia.
zadolenia, zapadnięcia. To jest spowodowane, przyczyny są różne. Asia to odczuwa, tak? Już mówię właśnie.
My tutaj się główne odcinki.
Przyczyny są różne.
Szanowni Państwo, w ramach gwarancji firma wchodzi teraz na poprawę, bo często te zapadnięcia są wtedy, kiedy było przejście do studzienek, więc to firma w ramach rękojmi, to nie przyciski, to było chyba odkrywanie, ale od mostu Rzgowskiej ulicy, tak teraz zaczynamy projektować nową nitkę wodociągową po dwóch stronach drogi wojewódzkiej od Asi, już nie powiem, że do mnie, ale do hydroforu.